W dzisiejszym odcinku przez 24 godziny gramy jednym z najbardziej kultowych morderców, czyli Leatherface'em. A naszym zadaniem jest dzisiaj wybierać ofiary tak, żeby nie dać się złapać, a w miarę możliwości bardzo je potorturować. Ale jeżeli zostanę jakimś cudem złapany przez policję bądź zabity, odcinek momentalnie się skończy. Więc czy ty, widzu, jesteś na to gotowy? 3, 2, 1! Witam was serdecznie, widzowie, i dzisiaj zaczynamy jako Leatherface. Ja jestem Dzik, mnie już znasz, gościu, chodź teraz na Discorda. Tutaj odbywają się rekrutacje do naszych odcinków, zostaw łapę w górę i suba, a ja zaczynam dzisiaj w moim pięknym Twingo albo jakimś innym tam Fiacie Seicento, chłopie. Ale nie zapomnij o rekrutacji, bo trwają one od niedawna i możesz tu wpadać na Discorda, zresztą są naprawdę wielki update Discorda naszego został wprowadzony, więc jeżeli lubisz takie coś, no i to w ogóle liki tam są z filmów, tutaj macie lika. Więc co, łapa w górę, sub, komentarz, gościu, jesteś na Discordzie, a ja teraz zaczynam sobie jako Leatherface'ik 24 godziny przede mną, ale co najważniejsze, pomaga mi dzisiaj w sumie głos tej postaci, który zaraz się z nami skontaktuje. Głosie!
Potrzebujesz dzisiaj zabić 6 osób. Pierwszym tym celem jest zwykły rybak koło Armanosi.
Armanos i widzowie, gdzie to? Alamos chyba. Dobra, gdzie ten rybak jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Powinien być koło stoczni lub portu na pomoście. Dokładnie.
Koło stoczni lub portu na pomoście. Widzowie, nie ma tu chyba jakiejś takiej mega stoczni, więc zakładam, że może gdzieś te domki będą tutaj. Dobra, możemy pojechać zobaczyć, ale <laughs> jak możecie zauważyć, to jest nasz głos dzisiaj. Trochę innej zmienionej wersji. Najważniejsze jest to, żeby nie dać się złapać, bo z progresją odcinka pogoda będzie zachodziła i im, wiecie, będziemy robić więcej... Patrzcie, tam ktoś jest akurat. O lol, to jest on?
Tak, to jest on.
Okej, widzowie, dobra. W takim razie jazda. Zapytacie, jakie rzeczy ze sobą ma Leatherface. Ano mam młotek oraz siekierkę. No i farta, że pierwsza osoba znajduje się w bardzo odludnionym miejscu, więc sprzątnijmy ją szybciutko. Mam taką nadzieję, że to będzie bardzo szybkie. Czy to zwykły ziomek łowi ryby. Okej. O ja pierdzielę, usłyszał mnie.
Proszę odejść.
O nic nie chodzi.
Ała.
Oj, nie gadaj, że... Dobra, nie przeżył. Ja pierdzielę. Ale dobrze, <laughs> ogłuszyliśmy go, widzowie, młotkiem. Tak więc dzisiaj zaczynam odcinek od bardzo, ale to bardzo cicho zabójstwa. Naprawdę, nie mam możliwości, żeby ktoś go znalazł jakoś bardzo szybko. Widzowie, słyszę jakieś radiowozy. No a my, widzowie, już z jednym zabójstwem na koncie. Zobaczmy, gdzie jest nasze drugie. Gdzie teraz, co?
Brawo, brawo. Teraz przyda się, żebyś pojechał na tartak. Tam zobaczysz pewnego drwala, którego przyda się wyeliminować.
Uuu, widzowie, kolejna darmowa ofiara, czyli tartak. Miejmy nadzieję, że będzie tam sam, no... Jeżeli nie będzie jakby sam ten drwal, po którą idziemy, to się nie zdziwię, no bo wiecie, na tartaku pracuje wiele osób naraz, a my będziemy musieli go dzisiaj złapać i dorwać. Cholera. Swoją drogą, jeżeli chcecie następny odcinek horroru, bo wiem, że miał być teraz jakby, bo zazwyczaj robimy tak, że jest horror i coś innego, to napiszcie, z jaką postacią byście chcieli horror. Taki normalny, roleplayowy, wiecie, jak zawsze z GTA 5 horror. O ja pierdzielę, dachuję właśnie polonezem jakimś, ty. Przestań! Dobra.
<laughs> W ogóle memem jest to, że jeździmy tą furą od początku odcinka. Powinniśmy sobie już ją zmienić, no ale wtedy generujemy przypał. To chyba nie ma sensu. <laughs> Już lepiej jeździć Matizem, czy tam inną polówą. Mniejsza po prostu. Napiszcie pomysł, jaki chcielibyście zobaczyć, jaką postać. Myślałem o obecności, naprawdę myślałem o obecności i odwzorowaniu Warrenów, ale jak masz gościu na to inny jakiś pomysł, to wal w komentarzu, a ja przeczytam wszystko. I te najbardziej kreatywne poserduszkuję. Ale dobra, jedźmy na ten cholera tartak. Okej, widzowie, tartak, tartaczyno. I widzowie, mamy jednego ziomka. Sprawdzamy, sprawdźmy teren. Wpierw nie chcemy, żeby nasz Leatherface się dał złapać. Widzę drugiego. Okej, który z nich jest naszym celem? Nie wiem totalnie. W ogóle to totalnie niepodejrzane, że wjechała sobie jakaś z dupy fura i zaczyna sobie tu robić bączki wokół tego tartaku. Jakby mega porąbane. No dobra, trzech typa.
Twój cel ma długą brodę, zapamiętaj to i znajdź go.
Długa broda. Widzowie, tutaj dwóch typa ma długą brodę. Nie, dobra, tamten nie ma jej. Idziemy po tego gościa. On nas zauważy? Chyba nie. Patrzcie to. Biorę też siekierę. Idziemy się rozprawić z gościem.
Co ty robisz? Co ty robisz, czeku? Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, uderzę cię, odejdź, odejdź, odejdź.
Teraz jest twoja pora. A widzowie.
Kurwa.
Hop, unik, bum. Oj, unik i teraz, bum. Mamy go. O, ale idealnie wylądował w krzakach, nawet nie muszę ciała ruszać. Zarąbiście. Pozbyliśmy się jednego. Kurczę, ale ta postać wygląda. O cholera, widział mnie. Ja pierdzielę. Wracaj tu, wracaj tu! Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Widział pan szefa? A! Ała, zostaw mnie!
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? O nie, zadzwonili po policję. Spierdzielam, biorę tą furę. Nie, musimy się też go pozbyć. Świadek, widzowie. Wziął, on mnie atakuje. Dobra, ej, narobiłem największej lipy, jakiej mogłem. Zdupcam, zdupcam. Trzech gości położyłem. O nie, czyli... A, zdupcaj! Przepraszam, musiałem w niego wjechać, widzowie. O nie. Uff, uff, tyle mogę powiedzieć. Uff. Jadą za mną, cholera, widzowie, polismeny. Dobra, muszę gdzieś zdupcać. Gdzieś jak najdalej. Ja pierdzielę. Ej, to auto jest takie gówniane. Ja nie wiem, jak wy mogliście fabułę w tym przechodzić. Naprawdę, to auto... W ogóle ja fabuły w GTA nie przeszedłem, więc nie najeździłem się nim za bardzo, ale z takim gównem to auto. Dobra, chyba daliśmy dyla. D jak daje dyla.
Brawo, następny twój cel to jest zwykły mechanik na Paleto Bay obok stacji. Powinieneś go bez problemu znaleźć.
Zwykły mechanik na Paleto Bay obok stacji. Widzowie, jesteśmy na Paleto Bay. Dzisiaj nam naprawdę jakoś perfekcyjnie te kile wchodzą. Co jest w ogóle grane? Naprawdę. Okej, widzowie, ale dobra, odpalmy radio, może coś ciekawego będzie. Czy to jakieś typy tu biegają? Gdzie jest ten mechanik? Tamten chyba. Chyba chodzi o to mechanika, widzowie. Dobra, będziemy musieli to sprawdzić. To jest, idziemy, idziemy. Wyciągam młotek od razu. Hop, tak żeby nie dać się złapać.
Mechanik ma na imię Mike. Możecie go spotkać zawsze.
Mike. Mike, widzowie. Lera. Dobra. Chodźcie tutaj, patrzcie to. Okej, jest jeden mechanik tutaj. Możemy się na niego zaczaić. Patrzcie to. Ej, teraz? Mega dobrze. Patrzcie, jak się ukryliśmy. Niech on tylko tu przyjdzie. Jeszcze go przestawię trochę. Zobaczcie. Idzie! Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Chodź tu. Cześć, Mike!
Co jest?
Cześć, Mike!
A! Ła!
Widzowie, dobijamy go młotem. Pierdzielony. Widzowie, teraz jesteśmy najbardziej skrytym serii. Ktoś tam biegnie. Oby nie do mechanika. Dobra, robię tą samą sztuczkę. Patrzcie to. Jak na Majka zadziałało, to na tych też zadziała. On tu leży. Cholera go widać. Tylko brama się otworzyła. Ktoś gada. To jest widzowie grane. Ktoś tam jest. Ktoś tam przebiegł. Dobra, wychodzimy chyba.
Tu ktoś jest. Patrzcie to. Teraz zajmijmy się nim.
Co tu Silikson.
Patrzcie to. A masz gnoju! Widzowie, lecimy z nim! Dobra. O nie, o nie. Schowam broń i spróbuję...
Halo, policja? Policja?
O, jaka policja?
Policja, halo!
Jaka policja? Pierdzielony, ale cię spotka kara, ziomek. Oj, widzowie, patrzcie teraz to. Jedziemy. Zakaz donoszenia gnoju.
Ała!
<laughs> Nie, wstał! Cholera, szybko, szybko.
Ała, zostaw mnie!
Ale nie, teraz to już widzowie będę miał przerąbane od policji. Dobra, przejechałem go z 12 razy. Ej, w sumie, ci policjanci jadą czy nie jadą? Jadą, cholera. Chciałem go zabrać ze sobą na farmę Onili i go tam potorturować trochę. O nie, jadą za mną. Mogę mieć przerąbane teraz. Naprawdę mogę mieć przerąbane. Ej, wjechał w nich ktoś! Co jest grane? Jakim cudem? Co tu się dzieje? Kto w nich wjechał?
Pamiętaj, że jesteś w okolicy morderców innych. Też mogą ci pomagać, skoro widzą w tobie potencjał.
O co, widzowie?
Lupidola.
Inni mordercy mogą mi pomagać? Czyli kogo macie na myśli? Myślicie, że kogo możemy tutaj spotkać? Napiszcie w komentarzu.
Następnym twoim celem jest autostopowicz. Jest on, znając się taki normalny na wiadukce właśnie tej.
Widzowie, jakiś autostopowicz, dobra.
Powinniśmy go za chwilę znaleźć.
Gdzie jest?
No tu, no, będzie tutaj jechał na tej autostradzie. Nie wiadomo gdzie dokładnie, ale powinieneś go zobaczyć.
Powinienem go zobaczyć, widzowie. Zobaczymy go. Dobra, widzowie, ja się zaczaję tutaj, zobaczcie. Może gdzieś tutaj będzie szedł. Czekajmy tu też chwilę. Okej, moi drodzy, jak możecie zauważyć, lekko czas się zmienił, ale niestety pierdzieli, że on stał tutaj. Widzowie, gość stał tutaj, ja czekałem na niego dokładnie w tamtym miejscu. Wytłumaczcie mi, czemu ja mam takiego pecha. Chociaż dobrze, że mnie policja nie ścigała. <laughs> Zapraszam. Zapraszam do mnie.
Dzień dobry.
Tu do przodu można spaść z dołu. Widzowie, nie wiem, co się dzieje, czemu on do mnie wsiada. A no w sumie jeszcze nie wiadomo. O nie, o nie, wy to widzieliście? Ale fart. To co, gdzie jedziemy? W jakie miejsce jedziemy? O, kogoś chyba chcą zatrzymać.
Do urzędu.
Oj, widzowie, ja wiem, kogo chcą zatrzymać, cholera. Mnie chcą zatrzymać. Na pewno do urzędu? Czy może przejdziemy się trochę lasem?
Tak, tak.
O, widzowie, już widzę, blokadę mi gość robi.
Jak pan woli, jeśli jest szybciej.
Dobra? Tak, pojedziemy lasem. Widzowie, mam zakładnika i jadą za mną policjanci, cholera. Ej, dowiedzieli się, no skapnęli się, no bo jak się nie skapnąć, jak taka fura... O, ale się rozdupił z tyłu. Taka fura, widzowie, jest... Przygotuj się i zapnij pasy!
O!
Jedyna w swoim rodzaju, co tu się dzieje? Czekajcie, patrzcie to. Widzi mnie? Cholera wie, chyba mnie widział, chyba mnie widział. Ta, widział mnie. Dobra, widzowie, robimy ten sam trik. Patrzcie to. Ja pierdzielę, ile radiowozów się w ogóle namnożyło. Ty, ja im zdupcam. I to im ładnie zdupcam. Cholera, i wykrakałem. Trzymasz się, kolego? Nie próbuj żadnych głupich sztuczek, bo cię pokroję na kawałeczki.
Ta, ta. Jasne, jasne.
Widzowie, on totalnie bez życia. On się pogodził z tym, że no najprawdopodobniej umrze. Niestety. A czy nie mogę go jakoś... O cholera. Ja pierdzielę, to nie wiem, co to była za jednostka. Mam pomysł, mam pomysł, widzowie. O nie, ich jest za dużo. Słuchaj, sprawdźcie, słuchaj, sprawdźcie cię, cholera, nie ma na zewnątrz.
A.
Wypieprzaj stąd. Widzowie, wyrzucamy go z fury.
Jezusie święty, to była najlepsza chyba po prostu, no widowiskowa śmierć. Jakiś radiowóz się chyba po nią zatrzymał. Ale teraz lipa, bo nie mam zakładnika, w ogóle nie mam broni długiej. Leatherface nie miał broni długiej. To nie był Terrifier, który miał każdą broń możliwą. To widzowie był zwykły chłop.
Wróć się do siebie do domu, szybko! Są u ciebie detektywi. Sprawdzają wszystko, co mogą.
Szybko? Cholera, dobra, jeden się rozdupcył. Patrzcie teraz to, break check. Hop! Hop! Ja pierdzielę, co tu się stało? Dobra, musimy jak najszybciej wracać na farmonili. Cholera, może być widzowie lipa, jeżeli mnie tam capną. Gdzie oni są? Jadą za mną, dobra. Patrzcie teraz to, jakby ucieczka w bagna. Dawaj, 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 dawaj. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to chyba. Proszę. Nie wiem, czy mnie widział, nie wiem, czy mnie widział. Chyba nie. Patrzcie, jak zdupcamy.
Jeden z dwóch detektywów jest twoim celem przy okazji, więc... Ale postaraj się ich zamordować jak najszybciej tą dwójkę, bo jeśli oni coś wyniosą, to możemy mieć problemy.
Możemy mieć problemy, widzowie, słyszeliście? W głowie Leatherface'a siedzą dwa wilki. Jeden wilk jest mega gruby i chce mu się jeść. Dobra, widzowie, nie wiem, co tu się dzieje, czemu jeżdżę po takich zadupiach, ale chyba zgubiłem ogon. Jakimś cudem, bo naprawdę ostro mnie gonili. Może zróbmy coś takiego, że nie, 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 ja nie chcę z buta wracać, okej, super. A, musimy dotrzeć jakoś tym wybrzeżem chyba. Zbyt ryzykowne byłoby jechanie drogami. Widzowie, widzimy się tam za chwilę. Okej, widzowie, dobra, jesteśmy obok swojej chaty. Wróciliśmy tutaj, trochę nam to zajęło, ale też jest noc. Przydałaby się jakaś latareczka może, co? Zobaczcie. Parkujemy na tyłach, gdzieś tu są detektywi. Musimy się ich pozbyć. Pamiętajcie też, że Leatherface nie jest zbyt kuloodporny. W sumie to, no jest on śmiertelny, więc kurczę, będziemy musieli mieć to na uwadze.
Panowie, przeszukać wszystko.
Słyszeliście?
Musi gdzieś tu być.
Ale miałem farta, że mnie nie zobaczył.
Mamy go pod nosem.
Mamy go pod nosem, dwóch. Dobra, widzowie, mam pomysł. Cholera, mam pomysł! Tniemy go! Tniemy go! Dobra, musimy zabrać jego broń. Dobra, widzowie, mam jego broń, cholera. Pamiętacie, jak mówiłem, że Leatherface nie ma broni? Teraz ma! Cholera, musimy go jeszcze ustrzelić. Ja pierdzielę, widzowie, co za gnój! Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Mamy? Hop, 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 idziemy z Ale ja pierdzielę, to była reakcja Boga! Widzieliście to? Teraz idziemy...
Zabiłeś już swój cel, wracaj.
Wy jak wracaj? Nie ma opcji, nie słuchamy się teraz głosu. Musimy ich wszystkich, widzowie, tniemy ich na kawałeczki normalnie.
Uciekaj! Za chwilę tu przyjadą następni.
Pierdziel się! Cholera, dobra, zdupcam jednak. Przekonał mnie. Nie wiem jak was, ale mnie przekonał. Dobra, zdupcamy jak najszybciej. Da, już słyszę sygnały. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Dobra, jedziemy, jedziemy, bez świateł oczywiście. Raczej nie powinni mnie zauważyć. Wiem, że nic nie widzicie, ale ja też nie, spokojnie. Widzowie, już północy, pół dnia za nami, przepraszam, nie nocy, w GTA. Mogę odpalić w końcu długie światła. Jak to w ogóle wygląda? Yo. Gdzie teraz mamy się udać, ha?
Na komendę policyjną w tym oto mieście.
Żartujesz sobie.
Gracji.
Na komendę policyjną w Grapes. Widzowie, mam przy sobie broń, mam przy sobie nóż, siekierę. Okej, widzowie, dobra, załączyłem radio. Patrzcie to, jeden, drugi.
Przeszukaliśmy cały dom i go nie ma, zniknął gdzieś.
Policyjne radio, no tak!
Widzowie, ja mam policyjne radio. Zarąbiś.
Zamknijcie cały Grapeseed dookoła, nikt ma nie wyjeżdżać.
Okej, chcą zamykać Grapeseed. Widzowie, musimy dorwać to, kto zarządza całą akcją polowania na mnie. Kamera? Chyba nie. Dobra, zrobimy taki myk, że poczekamy tutaj na kogoś, to będzie wychodził. Zrobimy tak po prostu, żeby wiecie, nie było lipy. Mam broń, ale użycie jej to ostateczność. Staramy się wszystkich pozabijać siekierą. Nie słyszę kroku. O nie.
Szybko!
Drugi.
Szybko, panowie!
O cholera! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, co tu się stało? Powiedzcie, że zabiłem swój cel. Siadam, ale to była masakra, cholera. To była masakra. Wiecie, co teraz zrobię? Normalny gość by odjechał. Nie ja, nie ja, definitywnie. Biegam tam. Mamy jednego, kolejnego. O nie, pompa. Pompy się boję, widzowie. Też mam pompę skądś. O, to teraz się zabawimy. Oj, widzowie, on we mnie nie trafia, ja w niego też nie. Mam go! Mam go! Zarąbiście, wystrzelałem cały komisariat w Grapeseed. Bum! Kolejny. Spierdzielam. Cholera! Ja pierdzielę! Bum! Kolejny! Ilu ich tu było? O, to była akcja tego odcinka chyba. Bez w ogóle utraty życia. Patrzcie to. Szybko biorę wóz. Ten, nie, Wiktory, tą Wiktorię muszę wziąć. Ten szeryfowski będzie lepszy. No tak, ja dostałem pompę, bo wsiadłem do fury. Patrzcie to, tu jest jeszcze na stacji jakiś ten, ale nie. Pierdzielę, nie zabiję go. Zdupcam. Odpalmy radio. Znowu te szeryfowskie. Czekaj, czy coś będzie tutaj wiadome.
Halo, komenda, odbiór.
Oho, oho. Patrzcie teraz to, jak jej wkurzę. Halo, halo, komenda.
Kto mówi?
Widzowie, on chyba już psycha siedzi.
Zmiana radia na tajną częstotliwość.
Zmiana radia, ale jestem debilem. Dobra, a pierdziele. A w policyjnych radiowozach nawet radia chyba nie ma. Ty, ale w sumie czy ja, jak mając policyjny radiowóz, ja mam dostęp też do tej tajnej częstotliwości? O, ale przywaliłem. Nie wiem, ale głosie. Gdzie następny cel?
Słuchaj, został ci ostatni cel. Jest to najzwyklejsza osoba, tylko po prostu działa nielegalnie. Jest na farmie narkotyków.
Gdzie?
Powinieneś wiedzieć gdzie to. Koło autostrady.
Widzowie, farma na N. Chyba wiem, gdzie to jest.
Koło góry Chiliad.
To jest w tamte miejsce trzeba pojechać. Dobra, włączam bomby. Niestety mam światła rozdupcone. To mnie tak strasznie wkurza, bo wy przez to nic nie widzicie. Więc ukrócę wam cierpienia i cyk! Widzowie, witam was serdecznie. Jesteśmy już na górze i tutaj jest ktoś poważny. Poważny podobno, no bo wiecie, jak handluję tymi na N, no to trzeba tam wlecieć. Zobaczymy, kto tu będzie. Cholera, nie mam latarki. A nie, jest latarka w radiowozie. Dobra, widzowie, ja ją biorę.
Twój cel powinien się znajdować w stodole.
Mój cel powinien się znajdować w stodole. Okej. Patrzcie to. Teraz lecimy w taki sposób. Poszukujemy gnoja. To może być. Widzowie, patrzcie w ogóle, jaki arsenał nagromadziłem. O, ale nie mam amunicji do pistoletu. Ojej, oj. Nie wiem jakim cudem. Widzowie, ja to mogę zbierać? Dobra, zbieram to. Yo. <laughs> Zebrałem, widzowie, weedu. Trochę. Jak ktoś tu jest, to już mnie na pewno zauważył pierwszy.
Dobrze, poszukaj go. Powinieneś go znaleźć bez problemu.
Dobrze, poszukaj go. O co, widzowie, chodzi? O nie, o nie, to jest chyba jakieś, widzowie... Tu się coś dziwnego odpierdziela. Nie, chyba se żartujesz. Widzowie, Łupiemy się z Jasonem? Chcemy być oszustami, czy nie? Na razie nie. No chodź tu! Chodź tu, gnoju! Widzowie, jedziemy z nim! O cholera, unik! Ale ładny unik zapodał. Ja pierdzielę. Skubaniec. Hop, unik! I teraz kontra, widzowie. Pocięliśmy go lekko. Walka na siekiery się tu dzieje. O, teraz! Cholera! Oj! Musimy dobrze, widzowie, unikać. Mamy unik. Kontra! Co jest grane? Mamy go? To teraz zobaczysz, gnoju. O cholera, aż podskoczył. Patrzcie, jakie uderzenie mam. On podskakuje. Dobra, widzowie, mamy jeden bardzo łatwy kolejny cel. Tylko gorzej z moim HP. Nie wiem, ile mam HP, ale raczej nie mam za wiele. Zobaczmy, co będzie następne. Dzisiaj, widzowie, jakoś mega łatwo idzie. Cel za celem.
Następny jest polityk w urzędzie miasta PLS.
WLS, widzowie, musimy do Los Santos jechać. Ale lipa. Ale dobra, no pojedźmy. Tylko jak my wejdziemy do tego urzędu miasta, widzowie. Ale może być tam lipa. No dobra, jedźmy tam. Oj, widzowie, powoli wjeżdżamy do Los Santos. Jadę oczywiście na spokojnie, takie 80, staram się tej stówki nie przekraczać, żeby jakiejś żadnej lipy nie było. Jadę na bombach włączonych, że no wiecie, no bo szeryf, to może policjant jakiś nie zatrzyma. No, kupuję sobie ciężkie alibi takim samozachowaniem, ale no modlę się po prostu, żeby nie było jakiejś lipy. Zaraz powinniśmy dojechać do urzędu, urząd jest w tamtą stronę. Jeżeli nam się uda, to naprawdę wygramy ten odcinek. Cholera. Chciałem się jeszcze rozwalić. Swoją drogą, widzowie, ja miałem 6 celi do zabicia.
Jedź wolniej, bo inaczej cię szybciej.
Tak mi mówił na początku. O co chodzi? Ej, ale mieliśmy zabijać 6 osób tylko. Ha?
Słuchaj, czym więcej, tym lepiej, nie marudź.
Czym więcej, tym lepiej. Widzowie, czemu jedzie za mną radiowóz? Czyżby Leatherface działał sam przeciwko sobie? Oj, tu drugie o coś chyba jedzie. Nie, nie, to nie. Jeden radiowóz za mną jedzie, okej. Ale nie wiem, w jakim celu nadal. Nie mam pistoletu, cholera. Mam tylko tą strzelbę. Dobra, dawaj tędy, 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 tędy. Mamy, mamy, mamy. Yo! Oj! Porozbijałem furę. Wskoczy za mną, czy nie? Chyba nie. Nie, nie, nie wskoczył, zarąbiście. Gaszę bomby. Tam pojechał, widzowie, dołem. O nie, barierki tu są, zapomniałem. Cholera. Myślicie, że dam radę uciec i tak? Nie byłbym to taki pewien. Już w ogóle wschodzi słońce powoli. Ja pierdzielę, ile... Przeżyliśmy praktycznie całe 2-4H zaraz. Dobra, jedziemy pod znakiem Vinewood, jest zarąbiście. Potrzebujemy teraz tylko i wyłącznie dojechać do tego urzędu. Tylko albo aż, na dobrą sprawę. Dobra, gicio. Elegancko, elegancko, jedź, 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 jedź. Tak, tam jest urząd, widzowie. W tamtą stronę musimy jechać. O nie. Zostało nam 6 minut w ogóle do 24H, żeby wszystko wypełnić. Ja pierdzielę. Ej, ale to szybko leci. Cały dzień w GTA to jednak jest dużo, ale i trochę mało, jak na dobrą sprawę. Mimo wszystko udaje nam się to wygrać. Już powoli, już powoli. Patrzcie, wjeżdżamy tu od dołu. Yo, tak, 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 tak. Mega mind, mega mind, mega mind. Hop, cholera. Nieprzejezdna tekstura i krzaki. To są najgorsze krzaki w GTA 5. Czemu one nieprzejezdne są?
Ale słuchaj, to miał być urząd miasta obok szpitala. Co ty robisz?
Ja pierdzielę. To jest jedyny urząd miasta, mam to w dupie, zabiję każdego, kogo tu spotkam. Okej, widzowie, jazda po prostu, jazda. Zabijamy każdego, kogo spotkam. Pierdzielę to. Teraz idzie prawdziwy Leatherface. O cholera, wygląda to naprawdę mocno, jak scena z jakiegoś filmu. No widzowie, mam nadzieję, że... Patrzcie to.
Jeden wystrzelony pocisk, drugi. Zaczynamy masakrę. Póki 5 minut, jak zabijemy... Wywaliło mi GTA. No i widzowie, witam was po crashu. Znowu tu idziemy, tylko boję się, że policja już mogła zostać zaalarmowana, że ja tutaj jestem. No, trochę mi zajęło powrót jakby do gry, ale wracamy. Nasz timer oczywiście zniknął, zostało nam około 5 minut, więc zróbmy te 5 minut w dobrym stylu po prostu. Wjeżdżając tam. Dobry? Nie widzę nikt. Żartuj se. Ochrona jedna. Szybko widzowie, czym... O nie! Widział ktoś, jak wchodzę z bronią! Pierdzielony! Cholera, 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 cholera! Nie, to się tak...